Cześć, z tej strony Maciej Sroczyński ze Szkoły Szachowej SzachMistrz z Kalisza. Witam Cię na moim kanale. Mam nadzieję, że prezentowana tu wiedza jest dla Ciebie użyteczna. Możesz wspomóc rozwój tego kanału poprzez zakup moich książek szachowych, poprzez wpłatę na Patronite. Miło mi będzie, jeżeli zrecenzujesz moją działalność szachową na moim Facebooku. Jeżeli podobają Ci się moje nagranie, zostaw komentarz, udostępnij to nagranie, subskrybuj kanał. Powodzenia w drodze do szachowego mistrzostwa. Dzień dobry wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu na moim kanale. Moi drodzy, kontynuacja serii o mistrzach świata. Także jeżeli nie widziałeś pierwszego odcinku na temat Wilhelma Steinitza oraz drugiego odcinku na temat Laskera, to serdecznie zapraszam, na pewno wprowadzicie to w temat i po prostu w tą serię, którą tutaj prezentuję. Dzisiaj, moi drodzy, trzeci mistrz świata, Jose Raul Capablanca, słynny Kubańczyk, który, tak się ogólnie mówi, był doskonałym takim reprezentantem, ambasadorem szachów, ponieważ wykazywał naprawdę bardzo wysoką kulturę osobistą. Ponoć znał wielu znakomitych ludzi na ówczesne czasy, chociażby chwalił się tym, że kumpluje się z Fordem, tym właśnie od samochodów. Także Jose Raul urodził się w 1888 roku na Hawanie, zmarł w 1942 w Nowym Jorku i właśnie ze Stanami Zjednoczonymi też wiązał w pewnym okresie swojego życia pewien epizod, ponieważ tam się przeniósł, tam na Manhattanie w klubie szachowym rozgrywał wiele pojedynków ze znakomitymi zawodnikami. No i to właśnie Jose Raul odebrał tytuł mistrza świata Laskerowi i tak jak się mówiło, podchodząc do meczu, Jose Raul tak się pewnie czuł, że po prostu pokona Laskera, że to jest tylko po prostu formalność. I co ciekawe, Lasker wcale temu nie przeczył i to w tym pojedynku to właśnie Capablanca był faworytem. No i w zasadzie rozprawił się z Laskerem bez żadnego problemu i przez długi, długi czas nie było takiego meczu o Mistrzostwo Świata, w którym jeden z zawodników nie wygrałby żadnej partii, a właśnie w tym meczu o Mistrzostwo Świata Lasker po prostu został pokonany do zera. Tam oczywiście remisów tradycyjnie nie liczono. Jose Raul Capablanca zdecydowanie styl taki strategiczny, taki bym powiedział niesamowity rzemieślnik. Także dzisiejszą partię, którą zaprezentuję, Capablanca kontra Ragozin, to jeżeli miałbym przyrównywać to do jakiejś takiej sytuacji gdzieś tam z życia zwierząt, to myślę, że to takie powolne oplatanie jak wąż boa, to jest to, co cechuje Capablankę. Gdzieś tam w moich notatkach znalazłem takie zasady Capablanki, szukałem również tego gdzieś na internecie, no i powiem szczerze, że nie znalazłem, także myślę, że to taki unikat. Zobaczcie sobie, Capablanca podzielił to na takie zasady ogólne, zasady debiutowe, zasady gry środkowej, zasady gry końcowej. No, mam nadzieję, że tutaj właśnie to jest jakiś sprawdzony materiał, ponieważ Nie jest podpisane żadne źródło tego materiału, także no, myślę, że część zasad z pewnością pozwoli Ci po prostu lepiej grać w szachy, także widzisz to właśnie na swoim ekranie, także zapoznaj się z tym. Co tutaj jeszcze mogę dodać o Capablance? Capablanca wieścił, że szachy są na tyle już rozpracowane, że każdy pojedynek na wysokim poziomie będzie kończył się remisem. Oczywiście, jak widzimy do tej pory, mimo tak ogromnej, rozbudowanej wiedzy debiutowej, nadal znajdowane są w nowinki. Oczywiście te nowinki już tam szukane są gdzieś tam w okolicy 20 czy nawet 30 ruchu. Także Capablanca stworzył swoje szachy, podobnie jak szachy Fischera. Szachy Fischera, czyli te takie losowane na ostatniej linii, także możesz też je sobie zobaczyć, zwane również szachami 960. Z kolei szachy Capablanki to takie troszeczkę poszerzenie szachownicy i dostawienie dwóch dodatkowych figur. Tutaj tego źródłem tej informacji jest Wikipedia, także możemy dostawić sobie arcybiskupa, który chodzi jak goniec lub skoczek, także fajna, ciekawa odmiana. I dostawiony też jest również kanclerz, który chodzi jak wieża i skoczek. Także no, można sobie w różny sposób urozmaicać te szachowe pojedynki, także no, bardzo fajne. Jakby takie coś wprowadzono na Chess.comie, też bym sobie z pewnością spróbował. Także moi drodzy, Jose Raul Capablanca, słynny Kubańczyk i teraz próba jego niesamowitych strategicznych możliwości. Tu jeszcze tylko dodam jedno, że Cecil Purdy mówił, że do czasów Fidela Castro to właśnie Capablanca był najsłynniejszym Kubańczykiem, a do czasu Fischera to właśnie Capablanca był najsłynniejszym szachistą. Także to świadczy po prostu o klasie tego zawodnika. Niestety przegrał mecz, mimo że był murowanym faworytem, mecz o Mistrzostwo Świata z Alechinem i o tym właśnie pojedynku będę mówił w kolejnym odcinku. No i niestety tam traktowano troszeczkę Kubańczyka jak takiego egzotycznego zawodnika i tam za bardzo nie dostał w ogóle szansy na to, żeby wziąć udział w meczu rewanżowym. No i tutaj troszeczkę, można powiedzieć, Alechin przegiął, no ale to jest temat na osobny odcinek. Białymi Jose Raul Capablanca, czarnymi Wiaczesław Ragozin, partia z Moskwy z 1935 roku. Zobaczmy. Białe D4, czarny skoczek F6, C4, E6, skoczek C3, goniec B4, może być to Nimcowicz, a może być to też, kogo my tutaj mamy? Mamy tutaj właśnie Ragozina. Ci dwaj panowie też się spotkali i tam poszło troszeczkę inaczej. Tam Capablanca wybrał posunięcie hetman B3. No raczej w obecnej teorii raczej spotykamy częściej posunięcie hetman C2 albo E3, albo skoczek F3. Hetman B3 to jest jednak dalsza linia. I tutaj zwróćmy uwagę, że jeżeli nastąpi taki układ jak skoczek C6, E3, D5, to to ustawienie, które tutaj widzimy, czyli pionek na D5, pionek na E6, skoczek na F6 i goniec na B4, to jest właśnie obrona Ragozina, która myślę, że przeżywa teraz taki swój renesans. Wielu zawodników ponownie zaczyna ją grać, także wystarczy spojrzeć na tegoroczne Mistrzostwa Polski mężczyzn w 2020 roku. Między innymi Daniel Sadzikowski namiętnie to gra. Wydaje mi się, że Maciej Klekowski też takim debiutem też się posługuje. Także myślę, że też znajdziemy wielu innych polskich arcymistrzów, którzy tego Ragozina po prostu trenują i no, uważają, że to jest bardzo dobry debiut. Także tak nie poszło. W partii poszło po gońcu B4 A3. Uważam, że ta opcja nie jest najlepszą opcją, aczkolwiek tutaj powstaje bardzo specyficzna pozycja, którą trzeba po prostu umieć grać. Po gońcu bije C3, po B bije C3. Oczywiście teraz już nie gramy posunięcia D5, ponieważ te pionki się mogą rozprostować. Tutaj cel jest zupełnie inny. My bardziej chcemy wejść w taki wariant, czyli C5 i zaproponowanie wejścia do tak zwanego tramwaja. Także po D bije C5, no raczej nikt nie chce mieć takiego fatalnego układu. Pionek C5 z pewnością spadnie, a C4 to jest tylko kwestia czasu. Także po B bije C3 tutaj odpowiedział D6. No oczywiście to C5 też jest jak najbardziej ruchem poprawnym, nawet bym tutaj śmiał twierdzić, że nawet ruchem lepszym. D6, poszło hetman C2 ze strony Capablanki, roszada ze strony Ragozina. Białe budują mocne centrum, czyli E4, czarne E5. Tutaj oczywiście powinniśmy wykorzystywać przewagę przestrzeni, wszelkie wymiany raczej są z korzyścią dla białego koloru. Przede wszystkim pionki zdublowane powinny mieć jeszcze jednego pionka bocznego. Także jeżeli widzimy taki układ, to tutaj twierdzę, że te pionki nie są aż tak bardzo słabe. Jeżeli na przykład zagramy jednak w ten sposób, to te pionki zostają samotne, no i to są słabości pionkowe, które czarne będą chciały wykorzystać. Także po E4, E5, goniec D3, rozwijamy figury i C5. Znowu zaproszenie do tego, żeby pójść w taki wariant. Tutaj oczywiście można to zrobić z taką na przykład myślą, żeby wejść skoczkiem na to pole, tylko wcale nie jest łatwo się dostać teraz na pole D5. Z reguły to robi skoczek, czyli skoczek B1, skoczek C3 i skoczek D5. Tutaj tej figury nie ma, no trzeba by było jakoś tak manewrować dziwnie, czyli nie wiem, koń E2, koń G3, koń <laughs> F1, koń E3 i koń D5. Strasznie długi plan, także myślę, że białe nie mają w ogóle po co się na taki plan pchać, tym bardziej, że jeżeli pionek stoi na D5, no to bardzo ogranicza tą sytuację. Także po ruchu C5 z pewnością białe prędzej czy później zagrają ruch D5. Tu poszło jeszcze skoczek E2, skoczek na C6 i właśnie następuje to posunięcie D5 stępem, skoczek na E7. Teoretycznie mówi się, że dwa skoczki są lepsze w pozycjach zamkniętych. Co to jest pozycja zamknięta? Właśnie taką pozycję widzimy, czyli po prostu linie centralne są przyblokowane, pionki stoją naprzeciwko siebie, ale z drugiej strony ten, kto ma możliwość przesuwania pionków, stoi lepiej, a wydaje mi się, że tym kolorem jednak są białe.
Po ruchu F3 czarne też próbują coś tutaj zrobić. No co tutaj można przesuwać? No ten pionek nie pójdzie, ten pionek nie pójdzie i ten pionek nie pójdzie. B5 jest bardzo trudno, bardzo, bardzo trudnie do osiągnięcia. Na przykład po A6 może nastąpić oczywiście posunięcie A4. Jedynie co czarnym zostaje, to dojście do posunięcia F5, dlatego nie dziwi posunięcie skoczek D7 właśnie z takim mniej więcej planem. Wydaje mi się, że skoczek E8 jest lepszą opcją, chociażby z tego względu, że nie blokuje gońca i jeszcze ten skoczek może tutaj się po jakimś na przykład ruchu G6 i skoczek G7 może na to pole się wbić. Na F3 skoczek D7 i poszło posunięcie H4. Capablanca, no właśnie z tego jak przyglądałem jego partię, to naprawdę był taki bardzo mocno strategiczny zawodnik. I tak jak właśnie mówiłem, powolne duszenie przeciwnika to to, co charakteryzowało właśnie Jose Raula. Raczej tych takich słynnych kombinacji u niego nie zobaczymy, ale zobaczymy taką bardzo mocną, logiczną grę i bardzo fajne plany, które między innymi zaprezentował w tej partii. Tutaj oczywiście H4 jest wycelowane w to, że gdyby czarne chciały zagrać G6, no to po H5 bardzo fajnie. Otworzymy sobie po prostu tą wieżę na linii H. Skoczek idzie na B6, no tutaj nie widzę dla niego perspektyw. Zresztą zaraz zobaczymy, co tutaj zacznie się dziać na planszy. Białe G4. Także tutaj posunięcie w ten sposób atakujemy, a nasz król na polu E1 czuje się absolutnie bezpieczny. I teraz tak śmiem twierdzić, że tutaj taka panika ze strony Ragozina. Posunięcie F6 i zwróćmy uwagę, krótka roszada została zrobiona. To teraz uwierzcie, ale za chwilę ten król znajdzie się na polu B8. Także no, niesamowita wędrówka króla, także mieliśmy roszadę krótką i za chwilę sztuczna roszada i przekształca się to w roszadę długą. Często widzę takie manewry, jeżeli na przykład król jest w opałach, to król po prostu tak, brzydko mówiąc, schrzania na drugą stronę po to, żeby nie zostać dorwany tam, gdzie idzie mocny atak. Także skoczek G3, król ucieka. G5, skoczek G8. No nie jest to zdecydowanie najlepsze pole dla skoczka, także właśnie ten wariant, ten goniec B4 i goniec C3 zdwaja pionki, ale jeżeli czarne będą grały w taki sposób, bym powiedział, pasywny, to nic z tej pozycji dobrego nie wyjdzie. F4, król ucieka. F5, hetman E7, hetman G2. Tutaj też tak przez myśl mi przeszło, że zamiast hetmana G2 może by było, można było spróbować coś w tym stylu, czyli H5 i H6, tylko że na ruch H5 jest po prostu zbicie i tutaj ta pozycja się trochę sypie. Także hetman G2 być może jest ukierunkowany po to, żeby tutaj podbronić tego pionka. <laughs> Król idzie na D8, także uciekamy z tego tonącego statku, można powiedzieć. Skoczek H5, bardzo fajny plan i po królu C7 oczywiście co komputer w tej pozycji sugerował? Ano sugerował, żeby zamknąć pozycję. Wydaje mi się, że to nie jest dobry pomysł, no bo Jednak ciężko będzie tutaj się przebić. No, jedynie co można się przebić, to poprzez jakieś poświęcenie w jakiejś późniejszej perspektywie, ale jakoś po prostu tej pozycji nie widzę. Także to, co zagrał Capablanca, bardzo mi się podoba. Poszło posunięcie G bije na F6. Tutaj poskoczek bije na F6 jest dosyć duża słabość na G7, dlatego Ragozin wybrał w ten sposób. No ale przede wszystkim zwróćmy uwagę, że tutaj zostało puszczone pole G7, a z pola G7 skoczek już ma bardzo dobre pole na E6. Goniec D7, białe konsekwentnie H5, czyli tutaj mam dobrego skoczka, chcę tego skoczka umocnić, także dojście do H6 na pewno będzie odpowiednie. I po wieży na AC, AC8, H6 triumfują w swojej takiej obronnej strategii. Miały przed chwilą króla na polu G8 i wspaniały przerzut na B8. Tylko że obroną w szachach się nie wygrywa. Także co z tego, że to się udało, jak i tak kłopoty, kłopociki, ale tym razem będą na tej stronie. Poszło wieża G1, wzmocnienie tej linii, wieża F7, za bardzo nie wiadomo, co tutaj czarnymi grać. Wieża B1 oczywiście na linię z królem, to jest logiczne. Hetman F8 czekadło, goniec E2, na razie też manewry, króla 8, goniec na H5, także ten goniec też tutaj fajnie się wkomponował. Przegania wieżę, wieża idzie sobie na pole E7. Hetman A2, tutaj bardzo fajnie jest, zwróćcie uwagę, że tu mamy taką bardzo dobrą linię dwójkę do przerzutu figur. Jeżeli mi się podoba, to wrzucę sobie hetmana na tą stronę. Jeżeli hetman się nie sprawdza na tej stronie, to wrzucę sobie hetmana na tą stronę. A co mają czarne? No czarne mają tutaj taką głęboką defensywę na trzech ostatnich liniach i nic poza tym. Hetman na D8, goniec na D2, skoczek na A4 próbuje tą pozycję zablokować i po hetman B3 grozi prosty mat na polu B7. Także tutaj oczywiście trzeba w jakiś sposób zareagować. W partii poszło skoczek B6. Gdyby szło wieża na B8, to bardzo fajnym ruchem jest ruch skoczek na E6. I teraz no, pogoniec bije E6, F bije E6, mamy dwa gońce, przeciwnik ma dwa skoczki, pozycja zamknięta, ale zdecydowanie warto tą pozycję grać kolorem białym, bo tu wystarczy, że tą linię się w jakiś sposób opanuje. No i też jest sporo słabości, między innymi słaby pionek na F6, a no pionek E6 prędzej czy później tutaj będzie taką decydował o losach tej partii. Także tak można było zagrać, a gdyby na przykład po skoczku E6 nie szło zbić, niechby czarne nie chciały zbić tego skoczka, to jest taki bardzo fajny wariant, zwróćcie uwagę, mat zduszony, tak całkiem przypadkowo. Król tutaj jest przyblokowany, no i chcemy wejść na pole C7. Żeby to się udało, odciągamy hetmana. Piękne posunięcie wieża G8. I po zbiciu klasyczny mat zduszony, no może nie beniowski, ale na pewno zduszony, bo króla po prostu blokują jego własne figury. Także na hetmana B3 Poszło skoczek B6 i tutaj znowu fajne posunięcie A4. Oczywiście zbić ponownie nie można, bo jest mat na polu B7. Gdyby z kolei poszło posunięcie goniec na A4, no to bardzo fajnie tutaj też to się wszystko kształtuje, ponieważ otwiera się linia A i tutaj też można działać i po linii A, i można też działać po linii B, no i po linii G, którą po prostu białe sobie wcześniej wywalczyły. Także poszło wieża na B8, białe dopchnęły do A5 i skoczek C8, tutaj jeszcze brakuje nam gońca na E8 i wieża na F8 i mielibyśmy pełen komplet figur na ostatniej ósmej linii. Hetman A2 broni pionka, hetman F8, goniec na E3. Czarne nie wytrzymują, grają B6 i teraz można oczywiście zagrać takie coś, ale to chyba jednak pomaga kolorowi czarnemu. Tutaj po prostu czarne złapią oddech. Jeżeli zagramy teraz takie coś, no to tutaj przede wszystkim bardzo nieprzyjemna jest ta przekątna, no i czarne się duszą, tak? Koń nie ma żadnego ruchu, wieża nie ma ruchu, goniec jest w tej sytuacji ograniczony, wieża nie ma ruchu, skoczek nie ma ruchu i hetman, który będzie sobie chodził w tom i z powrotem. Także zaraz będziemy to obserwować. Hetman D8, spokojnie czekamy, a raczej poprawiamy. Wieża B2. Zobaczcie, jak ten hetman chodzi w tom i z powrotem, w tom i z powrotem. To znaczy, że partia została świetnie rozegrana. Jeżeli tak w taki sposób ustawiasz przeciwnika, no to możesz czuć się z takiej partii z pewnością dumny. Capablanca tutaj różnego rodzaju manewry i czarne nie wytrzymują, grają posunięcie B5. Gdyby do tego nie doszło, to tutaj wydaje mi się, że jednym z takich ciekawych planów mogłoby być mimo wszystko zagranie na przykład posunięcia wieża G3, następnie może jakoś posunięcia hetman G1 i grałbym w pewnym momencie ruch skoczek E6 i wbijałbym się tą wieżą na pole G7. Taki plan tutaj bym widział. No czarne nie wytrzymały, oddają pionka po to, żeby dostać jakieś tam jakąkolwiek przestrzeń do gry. Po C bije na B5. Skoczek wychodzi. Tu oczywiście uwaga na widełki, ale to bez problemu obronimy hetman A2. Czarne grają posunięcie C4, ta pozycja się trochę otwiera i teraz pojawiają się kolejne problemy. Słaby pionek na D6, to zostało jeszcze obronione. Białe sobie tutaj zwalniają pole, mają do dyspozycji znowu linię numer 2. Wieża na F8, wieża z B na G2 i hetman za dużego wyboru nie ma. Gdyby poszło inne posunięcie, goniec bije na B5, no to jest posunięcie skoczek E6 z widełkami. No i też kolejny problem to jest taki, że można bić też na G8. Także tutaj poszło hetman na B8 i ta partia powoli zmierza ku końcowi. Hetman B4, wieża D8, czeka, wieża G3. No to jest fatalne, fatalne taka, jakby to powiedzieć, uczucie, kiedy po prostu nic nie możesz zrobić, tak? Można mieć pionka mniej, ale za jakąś grę, tak? Na przykład jakiś atak, mieć jakieś możliwości, perspektywy zmiany pozycji. No z Capablanką, jak widzicie, Ragozin nic nie może kompletnie zrobić. Znowu czekają i w końcu następuje skoczek E6, wejście po zbiciu. Tym razem zostało zbite w tą stronę.
I tutaj już dosłownie ostatnie ruchy. Poszło wieża C7. No wydaje się, że no, trzeba jakoś tego pionka bronić, tylko tak, tylko jak? Jeżeli zagramy posunięcie wieża na D8, no to skoczek spada. Poprzez goniec na F7, no nie ma w ogóle ruchu ten skoczek, tak? Nigdzie nie może się ruszyć. No, powrót no, też powoduje to, że będą kolejne straty. Także po prostu tak nie można. Można jeszcze tak zagrać, posunięcie D5, ale tutaj jest znowu przeciążenie w obronie. Zwróćmy uwagę, kto broni wieży, no i usuwamy obrońcę. Wieża bije G8, wieża G8, wieża G8, hetman G8 i tutaj wszystko gra Capablance tak jak należy, ponieważ pole G1 jest bronione. Hetman na to nie wejdzie, także to posunięcie wygrywa. Także po D bije E6 nastąpiło wieża C7 i hetman sobie po prostu skonsumował tego pionka. Czarne zagrały to po to, żeby zwolnić swoje to pole E7 dla swojego skoczka, dlatego skoczek wychodzi. Tylko że to się na nic zda, bo jest znowu wieża D1 i tutaj no, figury są, no nic nie mogą zrobić. Skoczek na A4, powolutku król na C2 i ta partia się już skończyła właśnie po ruchu wieża na D1. Także koniec, tak? Tutaj nic nie szło zrobić. Gdybyśmy to pociągnęli jeszcze dalej, no to czarne czekają. Tutaj między innymi jest, wydaje mi się, że ten plan jest bardzo fajny, także wieża na G7, a można też zagrać trochę inaczej, można zagrać bardzo fajne posunięcie wieża na D5, a jeżeli po wieży D5 po prostu czarne nadal czekają po prostu na swój wyrok, to po skoczku B6 jest takie posunięcie jak wieża C5, wystarczy zdjąć jedną wieżę i tutaj no, czarne nie są w stanie już dobrze bronić jednocześnie ósmej i siódmej linii, także po zbiciu, po zbiciu, znowu skoczek w kłopotach. Oczywiście na G8 nie chcę wrócić. Jeżeli nastąpi zbicie, zbicie, no to po skoczku G8 po prostu rusza pionek E7. Także no wspaniałe zwycięstwo i triumf jednak gońców w tej pozycji, ponieważ Capablanca no, być może nie przeliczał tego, ale domyślał się, że te skoczki, mimo że teoretycznie w zamkniętej pozycji powinny być lepsze, to jednak tutaj nie szło tych skoczków ustawić na jakichś dobrych placówkowych polach. Także moi drodzy, w kolejnym nagraniu przedstawię sylwetkę Aleksandra Alechina, który właśnie był następcą Capablanki. Jeżeli znasz jakąś inną fajną, ciekawą partię Capablanki, to też wklej, z chęcią ją zobaczę. No i życzę wszystkim powodzenia w drodze do szachowego mistrzostwa. Jeżeli twoim stylem jest taki styl bardziej strategiczny, taki w stylu Karpowa czy Petrosiana, to myślę, że do tego duetu spokojnie możesz dołożyć Capablankę, który również prezentował takie właśnie pozycyjne, fajne szachy, które powolutku, ale do przodu i jednocześnie nie dawało przeciwnikowi jakiejś takiej kontrgry, po prostu duszenie aktywności w zarodku. Subskrybuj kanał, komentuj, udostępniaj i życzę wszystkim powodzenia w drodze do szachowego mistrzostwa. Trzymajcie się, cześć.